W samym środku Maroka czeka na nas najbardziej hardkorowa góra w całym moim życiu. Nigdy na takiej nie byłem i chciałem was zabrać razem ze mną. Cała podróż od początku do końca, jak to się zaczęło, jak to się skończyło. No ale żebyśmy polecieli od początku, to trzeba polecieć od samego początku.
Jeżeli ktoś z nas zginie podczas tego, to chociaż będę miał udokumentowane, jak o tym teraz mówię.
Pierwszego dnia byliśmy już spakowani, więc po prostu trzeba było wstać, wziąć wszystkie rzeczy, no i lecieliśmy na lotnisko, a z lotniska z Polski prosto do Londynu.
Dzisiaj jesteśmy przy Buckingham Palace, <laughs> widać go. No i rozpoczynamy naszą fiestę.
Z jednej strony buty, a z drugiej kanapeczka.
Hermetycznie, hermetycznie zapakowałem nam kanapkę. Chleb z Lidla, drwalski. Masełko, majonezik, czeku, pasta z suszonych pomidorów.
I po co chodzić do restauracji?
I pa...
Po całym dniu ja i Marta przyszliśmy na lotnisko, tam spotkaliśmy się z naszą ekipą, która razem z nami idzie, no i czekaliśmy około sześć siedem godzin na lot. Ale już z Wielkiej Brytanii polecieliśmy prosto do Marrakeszu.
In the German instructor of the San Marrakesh Airport. If you have any
Wyszliśmy z lotniska mega głodni, bo nic nie jedliśmy, jedyne co to ta piękna kanapka, którą widzieliście. Poszliśmy zapoznać się z pyszną kuchnią, a dokładnie mówiąc pyszną fasolą.
No chyba kawka. No tak. To początek mojego dokumentu. Naszym, naszymi y, tymi jest tak, Marta.
Nie minęło trzydzieści minut tego, jak przyjechaliśmy, no i już jakiś pewien pan musiał zaprowadzić nas w naprawdę ciekawe miejsce. Szliśmy tak przez takie uliczki przez jakieś pięć dziesięć minut, nie wiedząc kompletnie, gdzie idziemy.
Gość nas prowadzi, proszę państwa, na market. Jest ciekawie.
Okazało się, że chłop zaprowadził nas w jakieś dziwne miejsce, pod jakiś dziwny sklep. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale zaczęli nam wszystko opowiadać.
Like uh, kadzidła. You know, goodbye.
The black one for
Są zapachy po prostu.
take picture. Ramba zamba gulu gulu.
Typek w sklepie pokazał nam herbatę, zaprosił nas do środka sklepu i nagle zza pleców po prostu wyszedł gościu, który już miał gotową herbatę, żebyśmy spróbowali.
This is
Proszę Państwa, zostaliśmy ugoszczeni już przez dziesięć minut.
With twenty-one try.
Dobra.
No coś bym tego nie kupił, no czemu nie, ale...
Tutaj jeszcze nie wiem, co odwaliłem.
Już jesteśmy tu piętnaście minut. Chyba kupimy wszystko. Pijemy drugą herbatę. Jest ciekawy. Pan mnie namówił. Kupiłem herbatę i jakieś szminkę.
Okay?
No.
Zostaliśmy skamowani.
Klasycznie.
sto pięćdziesiąt złotych w sklepie z przyprawami.
Gościu w środku wszystko nam polecał, mówi, że to jest dobre. Tutaj powiedział, że to jest za darmo. Więc my pierwszy raz w tym kraju uznaliśmy, że wspaniali ludzie i musimy kupić, po prostu pomóc, wspomóc tych ludzi.
No i już wiemy, dlaczego byli tacy mili. Po prostu zapomnieliśmy, ile waluta tamta jest na nasze i wydaliśmy trzysta złotych w sklepie z przyprawami, kupując herbatę i dwie szminki.
Czuję się wydymany.
Ja też się czuję wydymany. Ten ziomek został oskamowany na sto pięćdziesiąt złotych na herbatę i...
A ty? A ty nie?
A to jest yy, męskie?
Is this one hundred fifty?
Tutaj już z lekkim doświadczeniem wydawania pieniędzy w Maroko uznaliśmy, że nie będziemy kupować tej koszulki za nic.
Not yet, not yet.
Prix, toi, toi, combien, toi, combien?
We can take fifty.
fifty, no, fifty.
I właśnie przez to nauczyliśmy się, że trzeba po prostu dać tak złą cenę, żeby się zgodzili.
Koszulkę kupiłem. Eee, trzydzieści złotych. Wszystko to jest do kupienia, wszyscy chcą cię oskamować, a życie jest piękne. Nielegalnie.
Zaraz wybiegnie i powie, że chce pieniądze. Ja znam tych Arabów.
W całym tym kraju mają totalnie wyrąbane, jeżeli chodzi o jakiekolwiek przepisy i pięknie to wygląda. Przed naszym wejściem na górę musieliśmy oczywiście zobaczyć wszystko, co ma do zaoferowania Maroko. No i musieliśmy też wrócić rikszą do domu.
Wszyscy krzyczą Marrakesz!
Tak nas.
Następnego dnia z rana szybko śniadanko, ogarnięcie się i trzeba było pojechać już prosto pod górę, bo trochę do niej było.
Przygotowania. Jesteś gotowa?
Jestem.
Oto plecak. Drugi plecak. Rzeczy. Rzeczy. Woda.
Tam go.
Szef? Szef gotowy? Na podbicie?
Adam był totalnie zdruzgotany. On wiedział, że za niedługo się zacznie.
Atak górzysty zostanie rozpoczęty za pięć minut. pięć minut.
To nie są żarty.
cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Poziom morza nigdy nie był niżej.
Kierowca nas odebrał, jechaliśmy już prosto pod górę po to, żeby jak najszybciej móc zacząć wchodzić, bo droga krótka nie była.
Nie? Tak jeszcze.
Na miejscu spotkaliśmy się z naszym szerpą, no i kupiliśmy też wodę, którą będzie wiózł nasz piękny osioł. Okazało się, że moje buty nie są za dobre,
Byłem zdziwiony właśnie, że krótkie macie na taką górę.
więc trzeba zmienić. Adam miał ogromną ochotę na orzechy, więc po prostu jadł, jadł, nie mógł przestać, to, no, to, to było silniejsze od niego.
We should back?
To, to here, three o'clock, four o'clock, five o'clock.
Mhm. A, okej.
To nasz muł. To jest z nami drugi muł.
Okay. Bardzo dobrze.
Jak się czujesz, Mart? Gotowa?
Gotowa.
Gotowy.
Wyruszyliśmy. Muły przed nami. Jeszcze tylko siedem godzin. Pierwszą godzinkę szliśmy obok jakichś domów, jakichś takich większych pól, nie raczej na ścieżkach, które są konkretnie od tego szlaku. Dopiero wchodziliśmy na ten taki główny szlak.
Tam idziemy.
Pierwsze miejsce chyba dla zmyłki zostało zrobione tak, żeby wyglądało naprawdę prosto, było miło, przyjemnie, no i bardzo ładnie.
Malutko szliśmy, ale już mamy restaurację, czyli pomarańcze się chłodzą.
Cztery.
Wszystko się chłodzi. No nieźle jest.
Pierwsze duże podejście. Ja już nie daję rady.
Mam bardzo dobrą formę.
Ciężko.
Tak, bardzo dobrze.
To dopiero początek.
No właśnie.
It's just a start.
Im wyżej wchodziliśmy, tym bardziej zaskakiwało, że ludzie w takich miejscach żyją. Ta wioska, którą właśnie widzicie, jest jeszcze dosyć nisko. Im będziemy wchodzić wyżej, tym będzie tych wiosek jeszcze więcej i jest to niesamowite, że ludzie dają radę żyć w takich warunkach tak wysoko. Przez całą tą podróż do góry było tak samo, że my z Martą z tyłu, później Bartosz, a później z przodu Adam i Adam czasami był tak daleko, że nawet nie mogliśmy go zobaczyć. Muł jest dużo, dużo przed nami. Wszystkie rzeczy zostawiliśmy na nim. Wody nie ma. Umieramy z pragnienia.
Chyba wracać można na nich, tylko że to za drobną opłatą.
Drobno.
Zobaczmy, zobaczmy tutaj każdego ten, samopoczucie. Od jeden do dziesięciu ja uważam osiem.
Cztery.
dziesięć.
Siedem.
Nie jest źle, Marta trochę nie wytrzymuje, nóżki bolą, ale ładnie jest. Patrzcie, myślałem, że Rafał z nami nie wbija na górę. A tu jednak jesteśmy.
To tu?
Chyba?
Nie, to sklepy.
Aha. Górska woda, patrzcie, Marta pije tutaj. Się napełnia. Tutaj obóz. Szef tutaj Mirindę. Wywalony totalnie.
Trzeba cukier uzupełnić.
To nasz spoceniec, tutaj idzie z przodu.
Mam po prostu marzenia i cele, które realizować muszę być w dobrej formie.
No, zobaczcie, jak już zaczyna pierdzielić. Szczerze powiem, że jest trudniej niż myślałem.
A w samej trudności na pewno nie pomagało też to, że byliśmy ubrani tak jak na zimę, bo im wyżej idziemy, tym jest zimniej, później też będzie śnieg, więc było mega gorąco i ciężko.
Nasz gość nas pospiesza. Mamy to w dupie. Idziemy tempem tak zwanym żółwiem i to jest to. Jaki? Ale baran. Idą z nami. Cały czas trzeba się przesuwać, osły chodzą, znaczy muły. Ludzie też przechodzą. Nie, że te muły wchodzą na taką wysokość. Teraz jesteśmy około na takiej wysokości jak rysy. Ej, jeszcze dwa, trzy razy to samo. Dzisiaj idziemy dopiero do pierwszego schroniska. Tam jemy obiad, znaczy jemy obiad jeszcze za chwilę, potem do schroniska. Idziemy spać o czwartej rano. Atak szczytowy tak zwany, więc to jutro dopiero. Jest, im, im dalej, tym lepiej się przyzwyczaja człowiek. A Adam to w ogóle. Patrzcie na niego.
dziesięć na dziesięć na razie.
Kot kurde na dwóch czterysta.
No to ja kurwa
Marta już trochę nie daje rady. Się stresuje, że, że nie da rady w ogóle. Ale w nią wierzę. Zjemy dużo zaraz jedzonka. Wypijemy dużo picia. Wierzę, że będzie okej.
Kilka razy podczas całej wycieczki mieliśmy już takie naprawdę załamania typu, że nie damy rady po prostu. Szliśmy piętnaście minut, a Szerpa mówił nam, że zaraz będzie koniec, zaraz za piętnaście minut, no i idziemy i nic. Potem następne piętnaście minut i nic. Wyszło na to, że szliśmy półtora godziny do tego pierwszego przystanku, w którym sobie coś zjedliśmy, ale no naprawdę cały czas myśleliśmy tylko o tym, że no zaraz nie wyrobimy.
Marta, how are you?
Good.
Już na miejscu wszyscy szczęśliwi dostaliśmy jedzonko i było bardzo dobre. No i nigdy nie jadłem lunchu tak wysoko. Normalnie powyżej dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza zrobiłem sobie kebaba.
Idziemy teraz godzinę do ostatniego przystanku, a tam nie wiem jak będzie. Ale wszystko mokre mamy, wszystko jest... E, no jest okej, jest ogólnie okej. Jak pojedliśmy, to jest lepiej. Już tak naprawdę stąd widać, że zaraz wchodzimy na ten śnieg. Jak Bartosz powiedział, zmiana biomu. Tutaj desert biom i nagle śnieżek.
Nie, śnieg, nie,
<laughs> Marta, przyznaj się, że też będziesz wracać na ośle.
no będę, no co?
Ten domek, tamten domek to nasz. Nie wiem, czy widać, o tu.
Jaka ja jestem szczęśliwa.
Widać cię właśnie. Idealnie.
Jutro nad tym zastanawiać.
Jak babcia z tymi dwoma. Dużo lepszy mam humor po, tej, po tym pierwszym, mm, jak to się nazywa? Po tej przerwie pierwszej. Bo bez tej przerwy to byłby koniec. Bartosz z nami. Adam dalej z przodu razem z tym szerpą naszym. Ale już nie tak, że ich nie widzimy, bo widzę ich sobie idą, więc jeszcze nie jest tak źle z nami. Jesteśmy. Pierwszy dzień zakończony sukcesem. Mamy to. Gdzie to jest? Tu. Dobrze pokazuję? Tu. Jesteśmy.
To schronisko w tym śniegu po prostu wyglądało jak Kaer Morhen z Wiedźmina, nie? Do teraz się zastanawiam, jakim cudem oni to w ogóle wybudowali.
Jesteśmy bardzo wysoko, zapada zmrok. Nasz przewodnik spadł właśnie z góry. <laughs> Nie wiem, co robić. Jesteśmy w jakimś miejscu.
Nasz przewodnik jest tam. Właśnie wspina się czekanem, <laughs> żeby tylko tu przyjść. Pomóż mu, Adam, pomóż mu.
Turla się.
Masakra. Będę musiał pewnie wziąć.
Marta jest chora. Marta zachorowała, ma zapalenie płuc.
Ja płaczę.
Jesteśmy. Wchodzimy do schroniska.
Całe schronisko było ogromne. W środku milion pokoi i pokój na to, żeby sobie pograć w szachy, wielka kuchnia, nawet sklepik. No a my u góry dostaliśmy też swoje łóżeczka. No nie był to pokój oczywiście pięciogwiazdkowy, ale ważne, że mieliśmy chociaż swoje łóżko.
To nasza miejscowa, śpimy. Szefy na dole.
O! Po chwili zrobiło się ciemno. Poszliśmy spać od razu, potem wstaliśmy następnego dnia, czwarta rano i zaczęliśmy przygotowywać się na to, żeby wyjść już na górę.
Kochani, jesteśmy gotowi.
No to bierzesz wodę i wchodzisz.
Buty są, wszystko jest.
No.
Wszyscy są gotowi?
Tak.
Tak. Raki. Patrz, jakie masz raki. Ziomek w kominiarce. Mistrz w kominiarce. Mistrz numer trzy w kominiarce.
Szerpa dał nam latarki, pomógł nam założyć te, te raki, bo nie było to takie proste, jak myśleliśmy. No i wyruszyliśmy.
Samopoczucie przed.
Dobrze.
Jest git?
Mhm.
Zdobędziesz ten szczyt?
Tak.
Bardzo dobrze.
Wyszliśmy. Wszędzie ciemno, nic nie było widać. Tak naprawdę droga była cały czas pionowa. Już podczas pierwszego stopa okazało się, że po prostu chyba Marta nie wyrobi.
Wszyscy próbują motywować Martę. <laughs> Lecisz!
Po chwili pan wziął Martę za rękę i po prostu uznaliśmy, że tak będzie lepiej, bo pomoże jej wejść do góry.
Dziennik pokładowy. Idziemy. Marta już dziesięć razy powiedziała, że chce zejść. Adam jest gogińcem i cały czas ją wspiera mentalnie. Kuba, Kuba, kurde, Bartek próbuje przeżyć.
Szliśmy tak jeszcze dobre trzydzieści minut. Myśleliśmy już, że tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko, ale gdy zrobiliśmy następną przerwę, to okazało się, że jesteśmy dopiero w jednej trzeciej i chodzenie pionowo dopiero się tak naprawdę zacznie.
Myślimy na po powrocie. Chłopaki dają radę. Grupa z nami wielka.
Patrząc tutaj na kondycję Marty, uznałem razem z nią, że to nie ma sensu, że to będzie po prostu niebezpieczne, więc wrócimy, a mamy szefa, który nagra nam, jak wygląda to u góry. Ale mimo wszystko nie czuliśmy się pokonani, ok? trzy czterysta to jest wysokość, na którą dużo ludzi nie wchodzi, więc my sobie jeszcze tam wejdziemy, ale teraz zobaczcie, jak wyglądało to, jak Adam i Bartek weszli na samą górę. A w tym samym czasie ja i Marta schodziliśmy razem z Szerpą po prostu na dół.
Jest dobrze, co?
Jeszcze tam wejdziemy.
Oj, wejdę. Jestem dumny. Już.
Nie dałabym rady.
trzy czterysta.
Jesteśmy prawie na szczycie, chłopie. dziewięć na dziesięć moje samopoczucie, <laughs> tyle się daje.
My frajerzy nie weszliśmy.
No ale to jest nasza motywacja.
Tak, nie bierzemy tego jako porażki, tylko jako wygranej.
Tak.
trzy czterysta to jako lekcja, motywacja, tak.
Jako lekcja, jako lekcja, motywacja, żeby poprawić kondycję.
Tak.
Dokładnie. trzy czterysta to nie jeden, yy, znaczy nikt nie wchodzi prawie. Nikt prawie. Może on? A ty byłeś? A ty byłeś na trzy czterysta?
Powroty, powroty, powroty. Alaikum salam.
No mówię, ja jak usiadłam, to od razu się zapadłam.
Patrzysz w lustro? E, Rafał, powiedz mi, jak było na górze?
Obraził się, potem...
Mm, Rafał, czy jak się czujesz dzisiaj? Marta tak się wczuła, że normalnie podeszwa jej odpadła.
O dziesięć lat.